150 years ago, the business corporation was a relatively insignificant institution.
150 lat temu korporacja była instytucją bez znaczenia. Dziś jest wszechobecna.
Today, it is all-pervasive. Like the church, the monarchy, and the Communist Party in other times and places, the corporation is today's dominant institution.
Podobnie jak kiedyś Kościół, monarchia czy partia komunistyczna, jest organizacją dominującą w świecie.
This documentary examines the nature, evolution, impacts, and possible futures of the modern business corporation.
W naszym filmie dokumentalnym zbadamy charakter, rozwój, wpływy oraz prawdopodobną przyszłość współczesnej korporacji.
Initially given a narrow legal mandate, what has allowed today's corporation to achieve such extraordinary power and influence over our lives?
Korporacja początkowo miała wąski zakres uprawnień, co pozwoliło jej osiągnąć tak niezwykłą władzę i wpływ na nasze życie. Zaczynamy nasze śledztwo w chwili, gdy skandale już wywołały powszechną debatę na temat braku społecznej kontroli nad wielkimi korporacjami.
We begin our inquiry as scandals threaten to trigger a wide debate about the lack of public control over big corporations.
I do think there is an overhang
Obecnie na rynku brak zaufania bije rekordy.
over the market of distrust.
Chociaż znakomita większość społeczności prowadzącej interesy jest uczciwa.
Listen, 95% of the company, a huge percentage of the business community are honest,
Przedstawia swoje aktywa, stosuje sprawiedliwy system wynagrodzeń.
reveal all their assets, and got compensation programs that are balanced.
Istnieją wszakże robaczywe jabłka.
But there are some bad actors.
The media debate about the basic operating principles of the corporate world was quickly reduced to a game of follow the leader.
Debata w mediach na temat zasad działania korporacji szybko została sprowadzona do zabawy w stylu ojciec Wirgiliusz.
I still happen to think the United States is the greatest place in the world to invest.
Nadal uważam, że najlepiej jest inwestować w Stanach Zjednoczonych.
We have some shakeups that are going on because of a few bad apples.
Przeżyliśmy kilka wstrząsów z powodu paru robaczywych jabłek.
Some people
Mówią, że jestem robaczywym jabłkiem.
well, I may be bruised, but I still taste sweet.
Może mam kilka plam, ale i najsłodszy smak.
Some people call me a bad apple, but I may be the sweetest apple on the tree.
These are not just a bunch of bad apples.
To nie tylko kilka robaczywych jabłek.
This is just a few bad apples.
Kilka robaczywych jabłek.
It's not just a few bad apples.
We've got to get rid of the bad apples.
Pozbądźmy się robaczywych jabłek.
You can start with Tyco.
Zacznijmy od Tyco.
Bad apples.
We know all about WorldCom.
Wszyscy wiemy o WorldComie, o korporacji Xerox, o Arturze Andersonie, oczywiście o Enronie, o
Xerox Corporation. Arthur Andersen. Enron, obviously. Kmart Corporation.
The fruit cart is getting a little more full.
korporacji Kmart. Wózek z owocami jest coraz pełniejszy.
Few apples, unfortunately. I think this is the worst crisis of confidence in business.
To nie są odosobnione przypadki, lecz kryzys zaufania w gospodarce.
What's wrong with this picture?
Dlaczego ten obraz tak wygląda?
Can't we pick a better metaphor to describe the dominant institution of our time?
Nie ma już innych określeń na opisanie wszechobecnej organizacji?
Through the voices of CEOs, whistleblowers, brokers, gurus and spies, insiders and outsiders, we present the corporation as a paradox, an institution that creates great wealth but causes enormous and often hidden harms.
Wysłuchamy głosów dyrektorów generalnych, informatorów, maklerów, specjalistów i szpiegów, współpracowników i obserwatorów. Przedstawimy korporację jako instytucję wytwarzającą wielkie bogactwa i jednocześnie wyrządzającą ogromne, często ukryte szkody. Korporacja. Realizacja.
I see the corporation as part of the jigsaw in society as a whole, which if you remove it, picture's incomplete.
Korporacja jest elementem społecznej układanki. Usuniesz ją, to układanka będzie niekompletna. Gdy zostanie jako jedyny element, przestanie być układanką.
If it's the only part, it's not going to work.
A sports team. Some of us are blocking and tackling, some of us are running the ball, some of us are throwing the ball.
To drużyna sportowa. Ktoś blokuje, ktoś inny łapie piłkę, ktoś rzuca. Wszyscy mamy wspólny cel – sukces organizacji.
But we all have a common purpose, which is to succeed as an organization.
A corporation is like a family unit.
Korporacja jest rodziną, dąży do wspólnego celu.
People in a corporation work together for a common end.
Like the telephone system, it reaches almost everywhere.
Dociera wszędzie tak jak łączność telefoniczna.
It's extraordinarily powerful.
Korporacja jest niezwykle potężna, trudno uniknąć jej wpływu, przeobraża życie ludzi.
It's pretty hard to avoid. And it transforms the lives of people, I think, on balance, for the better.
Uważam, że na lepsze.
The eagle, soaring, clear-eyed, competitive, prepared to strike, but not a vulture.
To orzeł. Wzbija się w niebo. Oko bystre, przygotowany do ataku, ale nie jest sępem.
Noble, visionary, majestic, that people can believe in and be inspired by, that creates such a lift that it soars.
Szlachetny, śmiały, majestatyczny. Taki, któremu ludzie uwierzą. Z jego wysokich lotów czerpią natchnienie.
I could see that being a good logo for the Principled Company.
To dobry symbol dla spółki z zasadami.
Okay, guys, enough bullshit.
Dobrze, dość tych bzdur.
Corporations are artificial creations.
Korporacje są sztucznymi tworami, monstrami próbującymi pochłonąć jak najwięcej zysków kosztem innych.
You might say they're monsters trying to devour as much profit as possible at anyone's expense.
I think of a whale.
Kojarzą się z wielorybem, łagodnym, wielkim zwierzęciem, które w jednej chwili możecie połknąć.
Big fish. Swallow you in an instant.
Dr. Frankenstein's creation has overwhelmed and overpowered him, as the corporate form has done with us.
Potwór doktora Frankensteina zapanował nad swoim twórcą. Podobnie zachowały się wobec nas korporacje.
The word corporate gets attached in almost, in a pejorative sense to, and gets married with the word agenda.
Słowo korporacja prawie zawsze kojarzone jest w negatywnym sensie ze słowem program. Jakby program polegał na zapanowaniu nad światem.
And one hears a lot about the corporate agenda as though it is evil, as though it is an agenda which is trying to take over the world. Personally, I don't use the word corporation.
Nie używam słowa korporacja, tylko firma albo spółka czy społeczność przedsiębiorców.
I use the word business. I will use the word company. I'll use the words business community, because I think that is a much fairer representation than zeroing in on just this word corporation.
Są to dokładniejsze określenia niż ten jeden termin korporacja. Co to jest korporacja?
What is a corporation?
It's funny that I've taught in a business school for as long as I have without ever having been asked so pointedly to say what I think a corporation is.
Zabawne, bardzo długo wykładałem w szkole biznesu i nikt mnie nie zapytał wprost, co to jest.
It is one form of business ownership.
To forma własności przedsiębiorstwa.
It's a group of individuals working together to serve a variety of objectives, the principal one of which is earning large, growing, sustained legal returns for the people who own the business.
Grupa jednostek współpracuje, aby osiągnąć różne cele. Głównym jest zdobycie dla właścicieli przedsiębiorstwa dużych, rosnących, trwałych, legalnych zysków. Narodziny.
The modern corporation has grown out of the industrial age.
Współczesna korporacja jest dzieckiem rewolucji przemysłowej.
The industrial age began in 1712 when an Englishman named Thomas Newcomen invented a steam-driven pump to pump water out of the English coal mines so the English coal miners could get more coal to mine rather than hauling buckets of water out of the mine.
Rewolucja przemysłowa zaczęła się w 1712 roku dzięki Anglikowi Thomasowi Newcomenowi. Wynalazł on pompę parową do usuwania wody z kopalń, aby angielscy górnicy wydobywali więcej węgla.
It was all about productivity, more coal per man hour.
Chodziło o wydajność, o więcej węgla na roboczo godzinę.
That was the dawn of the industrial age, and then it became more steel per man hour, more textiles per man hour, more automobiles per man hour, and today it's more chips per man hour, more gizmos per man hour.
Taki był świt ery przemysłowej. Potem zaczęło chodzić o więcej stali na roboczo godzinę, więcej samochodów na roboczo godzinę, a dziś o więcej chipsów czy gadżetów na roboczo godzinę.
The system is basically the same, producing more sophisticated products today.
System właściwie pozostał ten sam. Produkuje tylko bardziej skomplikowane towary.
The dominant role of corporations in our lives is essentially a product of roughly the past century.
Dominująca rola korporacji w naszym życiu jest wytworem zeszłego wieku.
Corporations were originally associations of people who were chartered by state to perform some particular function, like a group of people want to build a bridge over the Charles River or something like that.
Początkowo korporacje były stowarzyszeniami ludzi wynajętych przez państwo do wykonania określonego zadania, na przykład do zbudowania mostu na rzece Charles.
There were very few chartered corporations in early United States history.
Na początku istnienia Stanów Zjednoczonych niewiele było zarejestrowanych korporacji, a te istniejące miały wyraźnie określone w statucie warunki działalności, w tym okres działania i wysokość kapitału.
And the ones that existed had clear stipulations in their state-issued charters, how long they could operate, the amount of capitalization, what they made or did or maintained a turnpike, whatever was in their charter, and they didn't do anything else.
W statucie dokładnie opisany był rodzaj produkcji czy świadczonych usług. Nie robili nic innego.
They didn't own or couldn't own another corporation.
Nie byli właścicielami i nie mogli posiadać innej korporacji.
Their shareholders were liable, and so on.
Udziałowcy zaś byli godni zaufania.
In both law and the culture, the corporation was considered a subordinate entity that was a gift from the people in order to serve the public good.
Zarówno w prawie, jak i w kulturze korporacje uważano za przedsiębiorstwo, które miało służyć dobru społecznemu.
So you have that history, and we shouldn't be misled by it.
Pamiętamy historię, ale nie powinniśmy myśleć, że to były cudowne dni, kiedy wszystkie korporacje pomagały społeczeństwu.
It's not as if those were the halcyon days when all corporations served the public trust. But there's a lot to learn from that.
Mimo to powinniśmy wyciągnąć z przeszłości naukę.
The Civil War and the Industrial Revolution created an enormous growth in corporations.
Wojna secesyjna i rewolucja przemysłowa spowodowały ogromny rozwój korporacji.
And so there was an explosion of railroads, got large federal subsidies of land, banking, heavy manufacturing, and corporate lawyers a century and a half ago realized they needed more power to operate and wanted to remove some of the constraints that had historically been placed on the corporate form.
Powszechnie budowano koleje na terenach przyznanych przez rząd, powstawały banki i przemysł ciężki. Półtora wieku temu prawnicy korporacji uświadomili sobie, że aby działać, potrzebują większych możliwości. Chcieli usunąć ograniczenia nałożone na formę prawną działania organizacji.
The 14th Amendment was passed at the end of the Civil War to give equal rights to black people.
Pod koniec wojny secesyjnej uchwalono 14. poprawkę do Konstytucji. Miała zapewnić czarnym równe prawa.
And therefore, it said no state can deprive any person of life, liberty, or property without due process of law.
Brzmiała następująco: w żadnym stanie nie wolno żadnej osoby pozbawiać życia, wolności ani własności inaczej niż w drodze właściwego przewodu sądowego.
And that was intended to prevent the states from taking away life, liberty, or property from black people, as they had done after some
Zamiarem ustawodawcy było zapobieganie temu, by władze poszczególnych stanów